Siema, jestem prezes z lasu, a to jest moje zgłoszenie do Twoje 5 minut. Najpierw challenge. Wypiję taką chujową whisky, która kosztuje niecały 1000 złotych. Uwaga. O kurwa. A teraz pokaz siły prezesa. Zareklamować film 100 dni do matury. Zapierdalajcie na ten film i chuj. A teraz freestyle. Wstawać, salcesony jebane. Zapierdalać do roboty. Tadam! Jak opisaliby mnie znajomi? Kawał chuja. Czego się boję? Pracy fizycznej. Co jest dla mnie ważne i czym się kieruję w życiu? Ważny jest dla mnie hajs, a kieruję się zasadą zysku i wyzysku. Mam nadzieję, że wygram i chuj.